Od 5 czy 6 lat zobowiązani jesteśmy wręcz ustawowo do tego, żeby przygotowywać informacje organowi stanowiącemu, czyli Radzie Miasta, o stanie organizacji oświaty z włączeniem wyników z egzaminów, sprawdzianów i egzaminów zewnętrznych, a w tym roku zostało dołączone z wyników przeprowadzonych ewaluacji z nadzoru pedagogicznego, czyli Kuratorium Oświaty. Prezentowanej informacja, ona jest takim lustrem, które przedstawia stan organizacji, jak też działania merytoryczne związane ze specyfiką poszczególnych szkół i placówek, z naborem, z wynikami egzaminów zewnętrznych i można tu się zorientować, jak oświata, jakim jest przedsięwzięciem. Ponad 20 tysięcy uczniów. Jeżeli chodzi o nauczycieli, to prawie 3,5 tysiąca zatrudnionych, 1,5 tysiąca są pracownicy niepedagogiczni. Przedstawiamy wyniki w porównaniu z województwem i z krajem i miło nam, że od kilku lat, bo to nie tylko ten ubiegły rok, że wyniki z egzaminów zewnętrznych, czyli ze sprawdzianów po szóstej klasie, jak też zdawalność matury w tej starej formule i w tej nowej jest wysoka, bo powyżej 90%, co tendencja, jeżeli chodzi o szkoły szczególnie techniczne, zawodowe, bo nie licealne, w kraju jest niska. Bardzo nas cieszy matematyka, która powyżej 50% była zdawalność w kraju, a w tym roku mamy bardzo wysoką zdawalność, powyżej 65%, prawie 68% z samej matematyki. To pokazuje, że pewne działania w szkołach podejmowane przez dyrektorów, w dużym stopniu też pewnie inspirowane przez nas, chociażby współpraca z uczelnią i 500 osób, które korzystało z korepetycji matematycznych we współpracy z Instytutem Matematyki i można powiedzieć, że był to jeden z czynników, który wpływał na ten efekt. Ja bym też zwróciła uwagę na to, że zmieniamy coraz bardziej, ten rok też miniony pokazał specyfikę organizacji, że powstaje dużo specjalistycznych oddziałów, no, od klas sportowych, które są w takim ciągu edukacyjnym od szkoły podstawowej do szkoły ponadgimnazjalnej włącznie, o różnym charakterze. Wzbogacamy ofertę edukacyjną i klasy dwujęzyczne i oddziały międzynarodowe. Mamy już dwujęzyczność oprócz klasycznej angielskiej na poziomie gimnazjalnym, licealnym, hiszpańską, francuską, włoską, a od przyszłego roku chcemy i takie działania podjęliśmy, oddział międzynarodowy z wykładowym językiem niemieckim w oparciu o doświadczenia drugiego liceum i potrzeby inwestorów i niektórych No, i społeczności, która też i wraca do Opola i chciałaby, ażeby dzieci mogły się uczyć tak dwukierunkowo, mieć i polskie świadectwa i maturę, i również niemiecką. Zwracam też uwagę na to, że przy rozszerzaniu wachlarza różnego rodzaju działań, bo też trzeba popatrzeć na to, że dość dużo środków angażuje realizację zadania tak zwanego praca z uczniami o szczególnych potrzebach edukacyjnych. I tutaj z roku na rok wzrasta nam ilość klas integracyjnych, ilość uczniów, którzy mają indywidualne nauczanie. To pokazuje już na etapie przedszkola oddziały integracyjne, edukacja włączająca. To później jest na kolejnych etapach edukacyjnych do realizacji obowiązku szkolnego, czyli do 18 roku życia. Ale i stąd między innymi więcej etatów, więcej terapeutów i takich etatów wspomagających w przypadku dzieci z określonymi deficytami i trudnościami. Tym bardziej, że ustawowo byliśmy też zobowiązani do tworzenia lepszych warunków dla dzieci z autyzmem, z Aspergerem, a szczególnie jeżeli chodzi o nauczycieli tak zwanych wspomagających. Ale pod tym pojęciem uczeń o szczególnych potrzebach edukacyjnych to są uczniowie uzdolnieni, stąd między innymi indywidualne toki nauki i specjalne ścieżki rozwoju dla uczniów utalentowanych, stąd dodatkowe godziny miejskie na rozwój pasji, zainteresowań i tak dalej. Te godziny nie są subwencjonowane, także to są od lat oferta ze strony miasta, łącznie chociażby z nauką pływania dla trzecioklasistów, którą od 10 lat realizujemy i będziemy realizować. Reasumując, w tej informacji przedstawiona jest też w takim przekroju koszty oświaty od 2009 roku do przedstawionej do 2014 i widzimy, że ten udział miasta w całości finansowaniu oświaty w stosunku do subwencji, jakby można było tutaj o ten slajd poprosić, on się zdecydowanie zmniejsza, bo mamy chyba 32, tak? Ja teraz nie mam okularów, ale 32 tam przecinek 7, czyli w 2016 roku pamiętam, że udział środków miasta był powyżej 40%, że dochodziliśmy nawet do 45-46%, czyli pokazuje to, że pewne działania racjonalizujące przynoszą efekty, jak też tworzenie pewnych specyfik, o których wspominałam, to też są inne wagi subwencyjne i tak dalej, to są dość zawiłe sprawy, ale im bardziej zróżnicowana jest ta oferta, tym częściej jest lepiej subwencjonowana.
Ważne jest też to, że włączamy się w realizację projektów unijnych. Jakby można było ten slajd związany z realizacją różnego rodzaju i pozyskiwaniem grantów i środków unijnych. To jest ogromne przedsięwzięcie i praktycznie na każdym etapie edukacyjnym się w to włączamy, pozyskujemy środki. No, na pewno staże dla licealistów cieszyły się bardzo dużym w ubiegłym roku zainteresowaniem. Uważamy, że to jest dobry kierunek działania, ponieważ akurat ta młodzież ma najmniej doświadczenia praktycznego i najpóźniej wchodzi na rynek. Będziemy to kontynuować. Teraz będziemy się starać o realizację projektów unijnych ze środków aglomeracji, jak też z RPO i do tego jesteśmy przygotowani. Reasumując, chciałam powiedzieć w ten sposób, że jeszcze raz podkreślam, że to jest takie lustro, które raz w roku, i to dokładnie ustawodawca mówi, że w październiku mamy Radzie Miasta przedstawić, ale w listopadzie przedstawimy raport o stanie realizacji polityki oświatowej, którą realizowaliśmy w latach 2011-15 i ten raport na pewno będzie zawierał informacje w różnych dziedzinach porównawcze, łącznie z rekomendacjami, wnioskami do nowej polityki oświatowej na lata 2016-2020. Stąd traktujemy tę informację jako, wydaje mi się, że obszerny i pokazujący też różne dziedziny, jakimi oświata czy samorządy się zajmują. W dużym stopniu, jak zauważamy, przejmują nie tylko te kwestie organizacyjne i związane z infrastrukturą wewnętrzną, zewnętrzną i finansowaniem, ale coraz więcej zadań takich merytorycznych powiązanych w dużym stopniu z działaniami opiekuńczymi i z nadzorem pedagogicznym.
Pani naczelnik, a jakie projekty w ramach aglomeracji chcecie Państwo realizować, jeśli chodzi o oświatę, czy jakie rodzaje projektów?
Przede wszystkim pierwszy i no nie ukrywam, że chcielibyśmy być liderami, tak, w tym projekcie. To wiadomo, że to jest przedsięwzięcie konkursowe. Chodzi o przedszkola i chcielibyśmy tu liderem być. Jeżeli kierunek tego projektu to przede wszystkim wspomaganie uczniów z różnego rodzaju dysfunkcjami, czyli ogólny taki kierunek likwidacja tych dysproporcji, nierówności na pierwszym etapie, nazwijmy edukacyjno-wychowawczym. Po takich pierwszych spotkaniach z przedstawicielami innych samorządów, z 17 samorządów wyraziło wstępny akces, że chce z nami ten program realizować. Mamy też pomysł na takie mobilne wspomaganie, że mielibyśmy zespół specjalistów, bo nie zawsze w niektórych mniejszych samorządach dysponują takimi specjalistami, który by obsługiwał pod wieloma względami, wspomagał. Tak, ale też myślimy o utalentowanych, o uzdolnionych, czyli cały czas praca z uczniami o szczególnych potrzebach edukacyjnych. Z jednej strony kierunek jest taki, że mocna indywidualizacja pracy przy maksymalnym uspołecznianiu. To jest jakby dewiza i główne credo związane z potrzebami i z edukacją.